A więc witam wszystkich bardzo serdecznie. Pomyślałem sobie, że iż gram w Minecrafta na serwerze Hypixel na Skyblocku. Jest tutaj coś, żeby mieć dużo buffów, jak osoby, które tutaj grają, to wiedzą. Jest coś takiego jak Fairy Soul. Ktoś przyszedł. Eee, Pójdę pokazać to na huba. Spawn. Idziemy tu, a no i długie wczytywanie na Lunar Kliencie. Idziemy sobie w stronę Koloseum. Od Koloseum odbijamy na prawą stronę, idziemy do lasku. Jak najdalej możemy, aż dojdziemy do stawku. Nad rzeczką idziemy. Jeszcze się przetepam troszkę. Grappling hookiem dalej się przejdzie. I tu mamy stawek. I obok stawku jest taka osoba jak Tia the Fairy, czyli Tia Wróżka. Można to tak ująć. I jeżeli z nią porozmawiamy, jest coś takiego jak Fairy Soul do zdobycia. Można sobie to również zobaczyć na questach. Tutaj ja mam dwieście jeden na dwieście dziewięć zebranych i każda daje całkiem spoko boosty. Ja mam przez to bez zbrojki, bez niczego sześćset osiemdziesiąt siedem H P, sto czterdzieści many i sto jeden damage'a. Jeżeli miecz chwycę do ręki, to mi od razu dwieście dwadzieścia jeden się zwiększa. Plus jeszcze jak mam zbrojkę, to z damage'em mam te dwieście pięćdziesiąt jeden. Dobra, i pomyślałem, żeby zrobić taką wam rzecz, może serię nawet, żeby nagrać odcineczki z tego, gdzie się te sole znajdują. Więc zacząłbym na przykład od Deep Caverns. Tutaj można zobaczyć sobie, gdzie tu jest Deep Caverns. Tutaj jest ich dwadzieścia jeden, ja mam wszystkie zebrane. Ale postaram się wam pokazać je, więc możemy zacz-, może zacznijmy, jeżeli jesteśmy na Deep Cavernsach. Schodzimy pod most, pod mostem jest jedna dusza. Teraz tak. To już jest jedna z głowy. Teraz jeżeli wejdziemy tutaj wyżej, a jeszcze tak powiem, należy się zaopatrzyć w dużo perełek, mnie za bardzo nie stać, więc mam tylko dziewiętnaście. Idziemy tutaj na górę później. I tutaj jest kolejna dusza, to już jest druga. Teraz kolejna jest tam na samym szczycie, na wieży. Szczerze nie chce mi się tam nawet wbijać, bo to jest sam szczyt wieży, tylko czas zmarnuję, ale to jedna perełka to może polecieć, żeby nie było pokazać chociaż. Oczywiście ja mam jeszcze grappling hooka, to mi to ułatwia troszkę sprawę. Ale to wiadomo, jak ktoś ma dużo perełek, no to nie będzie miał problemu z tym, nie?
O, wyjdziemy może od tej strony. Wybijemy, no i widzicie, jest tutaj Fairy Soula, nie? Czyli dusza. Teraz, jeżeli patrzymy się w stronę mostu, to idziemy w lewą stronę. Ja sobie to zrobię grappling hook, o, bo dobra, jednak nie, się tepnę mieczem. Przechodzimy jakby troszkę za tą ściankę. Idziemy na kraj mapy. Polecam kliknąć sobie F pięć i luknąć. Nie wiem, jak to powiedzieć, tam jest taki Mossy Stone. To na niego by trzeba było wskoczyć. O, właśnie tak. I tutaj jest kolejna dusza. Teraz możemy zeskoczyć śmiało. I to już mamy trzy dusze. Jak zeskoczymy do Voida, biegniemy prosto, normalnie do Voida. Eee, tepamy się tutaj do góry. Tu mamy czwartą duszę. Biegniemy dalej, lagę złapałem, brawo. Mamy już cztery za sobą. Teraz tu wbijamy do góry. Tu jest piąta. Zeskakujemy. Ciśniemy tutaj na prawo. Czekajcie, która to była czwarta, powiedziałem, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, to była piąta, dobra. Tutaj mamy szóstą. Teraz tak, kolejna perełka nad e, lift operatora, nad ten budyneczek. Tutaj mamy siódmą. Teraz schodzimy. Biegniemy fajnie schodkami sobie. I tutaj jest takowa osoba jak Walter. U Waltera można kupić T N T, które można zdobyć również w katakumbach jako drop. Jedno kosztuje dwa i pół tysiąca. No i tutaj nie mam akurat pieniędzy przy sobie, ale kupujecie jedno, kładziecie w tym miejscu. Wysadzi wam tą ścianę, ten zniszczony i za tym się znajduje jedna dusza, czyli ósma. Później biegniemy na szybkości. I tak, creepery za mną są. Zbiegamy do lapisowego na szybkości. Jednocześnie wam pokażę, jak można speedruna zrobić tak w sumie. Z lapisowymi. Dobra. Tutaj mogę grappling hookiem zrobić. O. Siema zombie, nie bij mnie. Tutaj mamy kolejną, to już jest dziewiąta. Teraz stąd możemy uciekać dalej na redstone'a. No, podwaliłem typowi. Nie polecam bić e, pigmenów, tylko zrobić speedruna, bo się cały cave na was rzuci. Tutaj z dołu mamy dziesiątą. Dziesiątą albo jedenastą, już nawet nie wiem. Ale tak czy siak kolejną.
Tutaj później biegniemy dalej do góry, obiegamy to i w tym miejscu, to jest przy drabince, jest tutaj kolejna dusza. Dobra, teraz możemy stąd znowu speedruna i na slimy. To było chyba jedenasta teraz, teraz będzie chyba dwunasta, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, tutaj trzeba ich ominąć, do wody. I tutaj wodą, jeżeli sobie do góry podpłyniemy, mamy kolejną duszę, to jest bodajże dwunasta już. Teraz stąd uciekamy. Tutaj, jak są prześwity, widać, że jest nawet dusza za tym. Albo po prostu poklikajcie prawym, albo tu po prostu przyjdziecie kliknąć, albo możecie zniszczyć i klikać jednocześnie. Dobra, to to by była trzynasta. Tutaj biegniemy dalej. Tutaj ktoś sobie, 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 sobie dokładnie emeraldy zbiera. Tutaj jest kolejna u góry, to już jest trzynasta bodajże. Teraz kolejną, biegniemy dalej. Co dalej? Dalej rzucamy perełką w to miejsce. O, i widzicie, tutaj jest kolejna, to już bodajże czternasta czy piętnasta, nawet tego nie liczę, bo się sam pogubiłem. Dobra, teraz zbiegamy niżej. I tak na diamencie to już totalny speedrun w tym miejscu jest. Biegniemy dalej. Tak, żeby zrobić sobie speedrunika. Jak ktoś chce, to może sobie nawet pozabijać do expa. Teraz tak, tutaj skakujemy na tą górę. Tu jest kolejna dusza. No i polecam się również zaopatrzyć w tym momencie w potkę Fire Resistance albo w Ember Seta, gdyż trzeba będzie wejść do lawy. Wchodzicie do lawy i tutaj jest kolejna soula. Dobra, teraz możemy stąd wyjść. Tu jest kolejna. I to bodajże są już wszystkie. Chyba tak. No, i to są wszystkie. Więc teraz możemy na spokojnie iść sobie na wyspę, załóżmy. Gdy nie będę w walce. Wypad. E, ustawienia klienta, to nie to. Dobra, no i to by było na tyle. Jak chcecie więcej takowych, no to dajcie znać w komentarzu. I zapraszam również na mojego Twitcha, gdzie odbywają się streamy codziennie. Nawet teraz pewnie trwa, jak wleciał odcinek. Więc trzymajcie się i cześć!